Co, podriftujemy?
Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie nieco inny, nieco bardziej wakacyjny. Będzie słońce, będę ja i będzie to wnętrze. Wnętrze nowej Toyoty Supry. Supry z, uwaga, manualną skrzynią biegów. Tej sylwetki nie da się pomylić z żadną inną. Moim zdaniem to jedno z najpiękniej narysowanych obecnie sprzedawanych coupé. O wyglądzie nie będę się jednak rozpisywał, bo jak wiadomo, to rzecz gustu. Opowiem Wam, jak się tym śmiga. Nie po ulicy, a po torze. Mont Blanco w Hiszpanii. Pewnie wymawia się to nieco inaczej, ale trudno. 3357 metrów i 9 zakrętów.
No to co, startujemy. Sprzęgiełko, jedyneczka, gaz. No i tak to mniej więcej zapina się te kolejne przełożenia w Toyocie Suprze z manualem. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że skok dźwigni będzie nieco krótszy, ale i tak nie jest źle. I pedał przyspieszenia, leciutki drifcik i jedziemy dalej. <laughs>
Toyota Supra z manualem ma pod maską ten sam 3-litrowy silnik co Supra z automatem. Jest więc 6 cylindrów w rzędzie i 340 koni mechanicznych, które do pierwszej setki Suprę z manualną skrzynią biegów rozpędzają w 4,5 sekundy, a więc 0,2 sekundy wolniej od wersji z manualem. Dla zwykłego śmiertelnika jednak taka różnica jest niezauważalna i zapewne nieistotna. 4,5 sekundy to i tak szybciej niż większość aut, które spotkamy obok siebie na drodze.
Jeśli sądzicie, że ta skrzynia biegów pochodzi z BMW, to nie, jesteście w błędzie. Historia jest zupełnie inna. Ta skrzynia została specjalnie zaprojektowana do Toyoty Supry. Ponoć inżynierowie z Toyoty weszli do jednego z magazynów, zobaczyli, co leży na półkach i złożyli z tego skrzynię biegów. Plotka głosi, że jedynka jest tak krótka, dlatego że pochodzi z diesla. <laughs>
Nie tylko skrzynia biegów jest nowa. Co wydaje się dość logiczne, zmodyfikowano jej obudowę. Zmodyfikowano też elementy wału napędowego. Jest również zupełnie nowy zestaw kół zębatych. Aha, usunięto też wszystko, co zbędne. Wykręcone i niepotrzebne elementy, które pozostały po automacie, trafiły ponoć na OLX. Wszystko po to, by choć częściowo zwróciły się koszty prac nad manualną skrzynią biegów.
Supra z manualną skrzynią biegów jest lżejsza od tej z automatem. Niewiele, ale jednak. Bodajże na samej skrzyni oszczędzono 17 kg.
Wracając do nowych elementów. Nowe jest też sprzęgło. Ma większą średnicę i wzmocnioną sprężynę membranową. Większa powierzchnia tarcia i mocniejsza sprężyna jeszcze nikomu nie zaszkodziły.
Jeśli chodzi o same pedał sprzęgła, to działa on mniej więcej tak samo lekko jak w autach o zdecydowanie mniej sportowych parametrach.
Inżynierowie poświęcili również sporo czasu na to, by, uwaga, dobrać idealny kształt i rozmiar tej oto kuleczki. Ponoć ten kształt, który mamy tutaj, idealnie leżał w dłoniach największej liczby testujących. W sumie taka dość mała, ale rzeczywiście zgrabniutka jest ta kuleczka. Waży 200 gramów.
Podczas zmiany biegu na wyższy, dzięki elektronice obroty silnika są wyrównywane, tak by zminimalizować efekt szarpania.
Na pokładzie tego auta mamy też system, który znamy między innymi z GR Yarisa. Chodzi o system automatycznego międzygazu. Dojeżdżamy do zakrętu, ostro redukujemy nasze przełożenia i nie dzieje się nic. System automatycznie wyrównał obroty silnika tak, by podczas gwałtownej redukcji zachować maksymalną stabilność samochodu. Wprawni kierowcy robią to pedałem przyspieszenia. Ci mniej wprawni mogą kupić sobie Toyotę Suprę. Proszę bardzo. 180, 200, 215 i hamowanie do zakrętu. Ostre hamowanie, coraz ostrzejsze, 50 metrów. Redukcja, zobaczcie, nic się nie dzieje, nic nie zarzuciło autem. Wchodzimy w zakręt, odkręcamy pedał przyspieszenia, odkręcamy, wciskamy pedał przyspieszenia w podłogę, no i auto wyrywa do przodu. Może nie jak szalone, a nie będę się wygłupiał, nie jestem kierowcą wyścigowym, ale sporo frajdy, naprawdę sporo frajdy.
Supra z manualem jest też lżejsza od Supry z automatem, a to oznacza, że Japończycy musieli zmodyfikować też zawieszenie i układ kierowniczy. Zmiany są większe niż tylko modyfikacja ustawień. Na przykład w przednich i tylnych tulejach stabilizatora zastosowano sztywniejszą i wulkanizowaną gumę. Zmodyfikowano też amortyzatory i dostrojono, jak czytam w specyfikacji, mechaniczne elementy elektrycznego wspomagania. Dziwnie to brzmi, ale mówiąc po polsku, Supra z manualem prowadzi się świetnie.
Oczywiście sporo frajdy dawała mi też Toyota Supra ze skrzynią automatyczną, gdy jeździłem nią po torze.
Bo ta Toyota to w dużym skrócie znakomicie wyważone auto o ponadprzeciętnych osiągach, a takie samochody zawsze dają frajdę z jazdy.
Teraz jadę troszkę wolniej. Toyota, by wstawić tu lewarek manualnej skrzyni biegów, musiała całkowicie przeprojektować tunel środkowy, który w stosunku do wersji z automatem jest znacznie szerszy. Zupełnie inaczej rozmieszczono również te wszystkie przełączniki. I teraz uwaga, w wersji z automatyczną skrzynią biegów wybierak biegów miał zakres ruchu wynoszący 4 mm. Drive, wsteczny, neutral. Tutaj zakres ruchu wynosi ponad 4 cm.
Na pokładzie jest też system Hairpin Plus i jak można się domyśleć, ma sporo wspólnego z fryzjerstwem, bo może sprawić, że niektórym włosy dęba staną. Jak czytam w specyfikacji, system zapewnia większą swobodę podczas pokonywania ciasnych zakrętów na wzniesieniach z nawierzchnią o wysokim współczynniku tarcia, takich jakie często występują na górskich trasach w Europie czy na przykład Japonii. Ponoć lekkie buksowanie kół sprawi, że jazda na takich trasach będzie przyjemniejsza. Toyota zoptymalizowała sterowanie momentem obrotowym tak, aby umożliwić większą różnicę w prędkości obrotowej kół po lewej i po prawej stronie. Tak napisano właśnie w specyfikacji i przyznam, że brzmi to całkiem, całkiem. Obecnie na próżno szukać jednak ceny Supry z manualem w nowym cenniku polskiego importera, więc tym razem ceny nie będzie.
Co, podriftujemy? <laughs> No, dla samego driftu, albo inaczej, dla samej łatwości driftowania, można by było rozważyć zakup skrzyni manualnej. Ale przecież ta w automacie też driftuje i to całkiem nieźle. Tak, podsumowując, czy kupiłbym Toyotę Suprę z manualną skrzynią biegów? Szczerze mówiąc, nie wiem. Gdybym miał takie auto i był częstym gościem przy różnych track dayów, być może wtedy tak, bo być może dzięki takiej skrzyni udałoby mi się pobić parę rekordów okrążeń. Ale jeśli kupiłbym sobie Suprę i jeździł nią głównie na co dzień, a tylko sporadycznie wybierał się na przeróżne pojeżdżawki, no to nie, no to wtedy chyba pozostałbym przy automacie, który działa świetnie, jest szybki, no i na co dzień jest praktyczniejszy. Dziękuję, że byliście ze mną. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.
Cooling down up. Thank you. Thank you. Cooling down.
Thank you!